Ale dlaczego nie dostałem? No to ja skapuję.
Kto wygra? Kto wygra to dziwne starcie?
No na pewno nie ja. Oni wjadą we dwóch i tyle.
O. Zaskoczył cię, kurwa, tą Martą.
Wiedział.
Przynajmniej ci splesza da i wystarczy. O ja piszę, nie wierzę to. Nie strzelaj warte.
No co ty?
A on do ciebie strzelił i odbił, tak?
Ile arta ładuje?
No ja nie wiem, stary, ja się nie znam na tej grze w ogóle, co ty?
<laughs>
7 sekund do końca bitwy, ja pierdolę. Będziesz na YouTubach. Cieszysz się?
Cieszę, no, żeby było. Żeby mogę być. Taki strzał, nie? Kurwa, skrócić filmik.
Pięknie.
Momenty. Nie dać na YouTube'a. Z chęcią. To było kurwa prześmieszne. Te strzały najpierw kurwa w tego. 8000 expa.
No.
Pojebane to kurwa było.
Człowieku, normalnie ja cię podziwiam. Pięknie, pięknie. Widzę, że macie ciekawe zawody. Typ 4 kontra... <laughs> Chłopce 5 fragów narobił, to jest w ogóle...
Czym?
No typem 5. Nie, czy kurwa 4.
On jak pojedzie, co nie? No to ja wtedy sobie podjadę.
Nie wiem, on raczej będzie...
Bo on zobacz.
To jest głupota, co wy robicie też w ogóle.
Kurwa, golda mam mało, wiesz? Tylko najgorsze jest to. Nie przybiję później. Chyba.
Człowieku, to jest typ 4, no przecież 5 się śmieje z tego, no dasz radę. On raczej, kurde, będzie pilnował bazy niż, kurwa, was atakował.
Ja pierdolę.
Do remisu tu idzie.
Że jestem na hita, wiesz o tym.
No ja wiem, ale on ci też musi przebić. Ja bym podjechał już tam, zobaczył, czy on tam jest i tyle. Bardziej do lewej. W każdej chwili ci może wyjechać.
Wiem o tym.
Ale on raczej, co on może mieć w głowie? Myśli sobie, że pewnie stoicie gdzieś tam, kampicie i tyle. Może akurat go zaskoczysz, może będzie tyłem, nie wiem. Widzisz?
Czy co?
No cofnął, cofnął. Kurczę, gościu 53 tysiące bitów ma, to tak widzę, że ogarnął.
Ile?
53 tysiące bitów. 1000 tam, nie wiem, z PCW może ma. Także wiesz. O. Klikaj i cofaj. 185 właśnie, ty nie masz tego jeszcze działa fajnego.
Kurwa, minuta.
No.
Chuj, co będzie, to będzie, nie?
Pamiętaj o policzkach. Jeszcze. To Martą bym mógł jechać, kurwa, ale to jest...
No mnie zaświecił. Masz to?
Nie wiem, jak to zrobił.
What the fuck?
Tam pojechał, że to cię widział. No to jest niemożliwe raczej. No. Nie wychylaj się bez potrzeby, dopóki nie peski nie miał. Cię chyba w garnek chyba trafi, coś czuję. Znika, chłop chyba siatkę ma. No.
I patrz, znowu ile sekund.
Będzie niezła kompilacja, widzę.
Kurwa. Masz te dwa filmiki?
No.
Z tamtego i z tego?
No tak, tak.
O kurwa, zrób mi tego klipa jakiegoś z tego. Ta sama mapa, tier inne, nie? <laughs> Ale jaja.
No to możesz się pochwalić, że ósemką taką samą akcję zrobiłeś jak dziewiątką.
No, i ta sama strona.
Ty, ale on w ogóle do siebie nie strzelał, ciekawe.
Jakiś bot był totalny. Nie ogarniał.
Nie wiedział, gdzie cię przebić może.
Nie, mi się wydaje, że nie ogarniał. Drugiej klasy. O, ktoś do mnie pisze. GG. <laughs>
No chyba, że miał trolla, nie wiem, ale to trolem nawet... Trolem to byś garnął.
To?
Ja... No nic, no spierdolił co.